W ramach tych pigułki wiedzy przedstawię kilka ciekawych wyszukiwarek programów grantowych dofinansowujących działania partnerskie międzynarodowe. Pierwszą taką wyszukiwarką dotacji, którą chciałbym przedstawić, jest wyszukiwarka funk- funkcjonująca w ramach serwisu Fundusze Europejskie kropka gov kropka p l. Jest to strona rządu R P prezentująca fundusze dostępne w nowej perspektywie na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Można tu znaleźć informacje o funduszach europejskich, zasadach korzystania z nich, możliwości wsparcia różnych dziedzin. Można tu stosować różne filtry poszukiwania grantu według tematyki, lokalizacji, terminu naborów, typu podmiotów. Serwis zawiera również informacje o szkoleniach, różnych wydarzeniach, działaniach informacyjnych i tak dalej. Drugą taką wyszukiwarką, którą chciałem przedstawić, jest wyszukiwarka funkcjonująca w ramach serwisu N G O kropka p l. Jest to serwis nastawiony dla organizacji pozarządowych i on również posiada bazę grantową. Tutaj również możemy znaleźć interesujące nas granty na działalność z dziedziny przeróżnych dziedzin. Tu mamy po lewej stronie filtry, według jakich możemy szukać grantów, czy odbiorców zadania, czy po, typ-, po typie konkursu, zasięgu terytorialnym, czy wreszcie statusie konkursu, to znaczy czy trwa, kończy się, czy zaczyna. Kolejną wyszukiwarką jest wyszukiwarka funkcjonująca w ramach sieci Eurodesk. Sieć Eurodesk jest siecią nastawioną na informowanie o działaniach dla młodzieży, organizacji młodzieżowych, czy, czy, czy innych, innych działaniach, które są nastawione głównie na młodzież. Ale nie tylko tutaj mamy takie granty. Również, jak widać, możemy tutaj szukać grantów według kategorii jak demokracja, fundusze, kształcenie, kultura. To jest dość bogata baza grantów. Jak tutaj widać, mają, mamy tutaj czterysta siedemdziesiąt sześć. Aktualnie jest, granty wyświetlane są według terminu składania.
Kolejną wyszukiwarką grantów, którą chciałbym przedstawić, jest Mladi Info i jest to wyszukiwarka o grantach międzynarodowych prowadzonych przez Euro-, jest prowadzona przez Europejską Sieć Stowarzyszeń Edukacyjnych. Można tu znaleźć granty na różne działania w zakresie nauki czy rozwoju osób młodych. Jest również kierowana do, są tam również granty do, dla podmiotów komercyjnych. Są tutaj, jak widać tutaj na pierwszej stronie mamy, mamy najświeższe ogłoszenia o naborach. Mamy, możemy tu również znaleźć informacje o konferencjach, szkoleniach, stażach i tak dalej. I ostatnią wyszukiwarką grantów, którą chciałbym znaleźć, jest wyszukiwarka, która funkcjonuje w ramach portalu Funds for N G Os. Tutaj również możemy znaleźć dość bogatą bazę grantów organizacji, dla organizacji z całego świata i grantów również z całego świata na przeróżne e, działania, czy to środowiskowe, czy, czy pomocowe. Bardzo bogata baza i tutaj również są, jak widać, wyświetlane granty według daty wstawiania, daty wstawienia danego ogłoszenia.